W świecie, który świętuje hałas, szybkie odpowiedzi, głośną pewność siebie, nieustanny ruch, istnieje moc, której wielu nigdy nie zrozumie. To moc ciszy. Ona nie krzyczy, nie goni za uznaniem, ale czują ją wszyscy, którzy się z nią spotkają. Prawdziwa mądrość, zwłaszcza u kobiet, często jest milcząca. Nie dlatego, że się boi, ale dlatego, że jest skupiona, pełna, nienaruszona. Bardzo mądra kobieta to nie zawsze ta, która ma najwyższy stopień naukowy czy najgłośniejszy głos w pokoju. To ta, która potrafi odejść od chaosu bez potrzeby udowadniania swojej racji. To ta, która nie myli uwagi z szacunkiem. To ta, która rozumie, że sposób, w jaki traktuje siebie, wyznacza ton każdej relacji w jej życiu. To nie rozmowa o tym, jak robić wrażenie. To nie lekcja o byciu idealną. To podróż do świadomości. Bo w chwili, gdy kobieta zaczyna dostrzegać swoje nawyki, jak się porusza, myśli, reaguje, odblokowuje cichą moc, która zmienia atmosferę w każdym pomieszczeniu, do którego wejdzie. Cisza wewnętrzna, a cisza zewnętrzna. Wielu ludzi milczy na zewnątrz, ale ich myśli wrzeszczą jak przepełniony targ, pełen strachu przed oceną, pragnienia aprobaty, niepokoju o to, co inni powiedzą. Mądra kobieta uczy się czegoś, czego większość nigdy się nie uczy. Prawdziwej ciszy wewnętrznej. To nie brak dźwięków, to brak wewnętrznego konfliktu. Ona nie unika ludzi, by zachować spokój, po prostu nie pozwala, by wszystko zawładnęło jej uwagą. Jej umysł staje się świętą przestrzenią, niedostępną dla przypadkowych rozmów i nieujarzmioną przez każdą emocjonalną burzę. To nie wynika z arogancji, to owoc jasności. Jasności zdobytej przez doświadczenie, że zamiana wewnętrznego spokoju na zewnętrzny chaos zawsze kończy się utratą sił. Cena reakcji. Ile razy próbowałaś udowodnić swoją wartość w kłótni? Ile razy tłumaczyłaś swoje granice, aż bolało gardło? Ile razy reagowałaś na cudze emocje, tracąc własne? To nie przynosi pokoju. To tylko wypala. Nauka potwierdza to, co od wieków powtarzali mędrcy. Nadmiar bodźców, konflikty, kłótnie, nadmierne myślenie wywołuje wyrzut kortyzolu, hormonu stresu. Z czasem osłabia to część mózgu odpowiedzialną za decyzję, empatię i samokontrolę. Ale kiedy kobieta uczy się słuchać ciszy w sobie, chroni tę świętą przestrzeń. Jej ciało i umysł mają czas, by wrócić do równowagi.
A ten prosty akt staje się fundamentem inteligencji emocjonalnej, nie w teorii, ale w codziennych relacjach. Praktyka pauzy. Mądra kobieta zna potęgę chwili zatrzymania. Kiedy inni reagują natychmiast, ona robi pauzę. To nie jest bierne milczenie. To świadome opóźnienie reakcji, które pozwala zobaczyć sytuację z dystansu. Ta pauza ma ogromną moc, bo w niej mieści się wybór. Czy odpowiem gniewem, czy spokojem? Czy dam się wciągnąć w cudzy chaos, czy zachowam swoją przestrzeń? To nie tylko duchowe zalecenie. Neurologia pokazuje, że zrobienie trzech głębokich oddechów przed reakcją dosłownie przełącza twój mózg z trybu walki na tryb racjonalnego myślenia. Dlatego mądre kobiety potrafią mówić mniej, a jednocześnie brzmieć mocniej. Ich słowa mają wagę, bo nie są odruchem, są wyborem. Sztuka miękkości i twardości. Bycie cichą nie oznacza bycia uległą. Mądra kobieta rozumie, że cisza i stanowczość mogą istnieć obok siebie. Ona potrafi mówić nie bez krzyku. Potrafi wyznaczyć granice bez obrażania. Jej energia przypomina wodę, miękka, płynąca, ale gdy trzeba, potrafi przeciąć skałę. To balans, którego nie da się nauczyć z książek. To praktyka. W każdej sytuacji wybiera, kiedy być łagodną falą, a kiedy lodowcem, który zatrzymuje wszystko, co próbuje ją zranić. Historie, które uczą w starych kronikach buddyjskich, opisywano kobietę, która milczała podczas sądu nad jej rodziną. Kiedy inni krzyczeli, ona patrzyła spokojnie i odpowiadała jednym zdaniem. Świadkowie mówili, że jej słowa miały większą moc niż cała sala pełna hałasu. Współcześnie naukowcy opisują podobne zjawisko. Osoby, które potrafią kontrolować emocje i mówić krótko, częściej są postrzegane jako liderzy, bo cisza tworzy przestrzeń, w której inni zaczynają słuchać. Naukowe potwierdzenie psychologia pokazuje, że osoby praktykujące medytację ciszy mają wyraźnie niższy poziom hormonów stresu i lepiej radzą sobie w sytuacjach konfliktowych. Ich mózgi dosłownie odbudowują połączenia nerwowe, które odpowiadają za spokój i jasność decyzji. To, co mędrcy nazywali wewnętrzną ciszą, nauka dziś nazywa neuroplastycznością, ale efekt pozostaje ten sam. Kobieta, która zna ciszę, staje się niewzruszona wobec hałasu świata. Dlaczego to jest tak rzadkie? Bo współczesny świat nagradza hałas. Im głośniej, tym bardziej jesteś zauważona. Ale zauważenie to nie szacunek. To tylko chwilowe światło reflektora. Prawdziwa siła rodzi się nie z krzyku, ale z panowania nad sobą. Mądra kobieta nie musi biegać za uwagą. To uwaga podąża za nią.
Codzienne nawyki mądrej kobiety. Jeden. Rano zaczyna od ciszy. Nie sięga od razu po telefon. Nie otwiera od razu drzwi dla cudzych myśli. Najpierw daje przestrzeń swoim. Trzy minuty spokojnego oddechu, spojrzenie w okno, jedno zdanie wdzięczności. To jej niewidzialna zbroja na cały dzień. Dwa. Obserwuje zamiast oceniać. Większość ludzi ocenia w sekundę. Ona patrzy dłużej. Nie spieszy się z wnioskami, bo wie, że pierwsze odczucie często pochodzi nie z mądrości, lecz z ego. Jej moc tkwi w cierpliwym spojrzeniu. Trzy. Mówi mniej, słucha więcej. Jej cisza nie jest pustką, jest lustrem. W ciszy inni zaczynają słyszeć samych siebie, a to sprawia, że przy niej ludzie czują się inaczej, jakby odkrywali coś o sobie. Cztery. Chroni swoje granice. Nie pozwala, by każdy miał dostęp do jej energii. Nie odbiera telefonów o każdej porze, nie odpowiada na wiadomości, które ją ranią. Wie, że jej czas i siła są najcenniejszą walutą. Pięć. Codziennie coś odpuszcza. Nie dźwiga wszystkiego w nieskończoność. Jeśli poczuje, że jakaś myśl, żal czy obawa ciąży jej zbyt mocno, wypuszcza je, jakby otwierała dłoń. Wie, że pustka nigdy nie zostaje pusta, zaraz wypełnia się nową energią. Proste praktyki dla ciebie. Ćwiczenie ciszy. Raz dziennie znajdź pięć minut, by nie mówić i nie patrzeć w ekran. Oddychaj, patrz w przestrzeń. Ucz się być ze sobą. Pauza przed odpowiedzią. Zanim powiesz coś w emocjach, policz do trzech. Zdziwisz się, jak wiele słów okaże się zbędnych. Granice energetyczne. Zapisz na kartce trzy rzeczy, na które mówisz tak, choć chcesz powiedzieć nie. A potem powiedz nie choć jednej z nich. To mała, ale potężna rewolucja. Rytuał wieczorny. Przed snem zamknij oczy i zapytaj siebie, czy dziś mówiłam z serca czy z ego? Taka szczera chwila pozwala rosnąć szybciej niż tysiąc książek. Podsumowanie. Mądra kobieta to nie ta, która zawsze ma odpowiedź. To ta, która potrafi zamilknąć w chwili, gdy cisza mówi więcej niż słowa. To ta, która nie traci energii na udowadnianie, lecz zachowuje ją, by tworzyć swoje życie świadomie. Cisza to nie brak siły. Cisza to jej najwyższa forma. Wezwanie do działania. Zatrzymaj się dziś choć na chwilę. Nie odpowiadaj od razu. Nie tłumacz wszystkiego. Pozwól ciszy być twoją odpowiedzią.
Napisz w komentarzu, czy potrafisz zrobić pauzę, kiedy świat prowokuje cię do reakcji. Twój głos może stać się inspiracją dla innych kobiet, które dopiero uczą się tej mocy. I subskrybuj kanał Mądrość Tybetu, aby otrzymywać kolejne praktyki i przypomnienia, że prawdziwa siła nie rodzi się w krzyku, lecz w ciszy.